Cześć, tu Kamil. W dniu dzisiejszym pokażę Wam, jak wygląda atak zimy w moim otoczeniu. Dzisiaj mamy 21 styczeń, czyli sobotę, i od dłuższego czasu nie było śniegu. Jak widać, to jest droga gruntowa. Jeszcze nikt dzisiaj nie przejechał. Jak widać, tujki się strasznie przegięły, gdyż pada albo padał bardzo mocny, ciężki śnieg. Jak widać, podłoże jest co tu dużo mówić, nie zmarznięte, tylko mokre. Jest około 10 cm śniegu. Temperatura jest bliska zeru. Jak widać, piękne toje się położyły, przegięły. Teraz jedną weźmiemy, poprawimy. Pomożemy jej wstać. Może weźmiemy tą. O, jak widać, jedna już jest poprawiona. Krajobraz pięknie wygląda, jak widać. Zimowy, uroczy, romantyczny. Ale co z tego, jak właśnie te tujki się położyły, jak widać. O, teraz widać, ile jest na tych tujkach śniegu. Jak widać, w oddali też jest biało. To pole pełne jemioły też są w śniegu. Nie wiem, czy widać na filmie, ale też śnieg jeszcze pada. Jak widać, krajobraz zimowy mocno. Tu przeszliśmy ten odcinek. Jak widać, tylko moje ślady.
Choinki duże, piękne, wysokie, pokryte śniegiem. Myślę, że ten śnieg też długo nie poleży, gdyż wcale nie jest zmarznięta ziemia. Pokażę teraz. Jak widać, ziemia jest pod spodem mokra. Jak widać tutaj piękne, piękne choinki. Sceneria typowo górska. Już ptaszki słychać wiosenne. O, jak widać, ile śniegu jest. Śnieg na jaśminie, jak widać. Jeśli podobał Wam się dzisiaj mój film, zostawcie łapkę w górę. Skomentujcie mój film. Zostawcie subskrypcję. A jeśli Wam się nie podobał, to też powiedzcie coś od siebie. Czy lubicie takie filmy, czy nie lubicie takich filmów zimowych. Oglądajcie moje wcześniejsze filmy z ataków zimowych. Życzę miłej soboty oraz miłego weekendu. Trzymajcie się gorąco. Cześć.